Say, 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 you running up the road, so get out the way.
Siema. Ja pierdolę. Ale dzisiaj nudy. Ja w ogóle miałem inne wejście zrobić, czekaj. Dobra.
Halo kochani!
Czekaj, zaraz będę.
Lecimy w górę! Lecimy w górę! Lecą do was kurwa gazety! Gwizdki, rękawiczki, rękawiczki, paluszki słone! Paluszki słone! Halo! Halo! Jadą! To jest grill u Gawrona, psy to kręcą drona.
Siema, siema! Cześć, witam na, na streamie z picia wódki. Żołądkowa gorzka z miętą i sok Hortex pożyczkowy. Ty, jak, o co chodzi w streamach, co się pije alkohol? Co tam się robi na nich?
Rzuć na luz, wakacje są tuż, tuż, wykonuję nowy ruch.
Na luz, Wiesz mi k***a? Czekaj.
Jadę gdzie tylko Zaraz będę u Każdy ma dobrą energię.
Jak samopoczucie dzisiaj? Spoko, w porządku. A widzowie, jak się wbijemy cel sto złotych, to będzie grany Gartic dzisiaj na streamie. Serio. sto złotych jedynie. Muzyka mnie zagłusza? No i dobrze, bo to mister Joker oficjalnie. No ja nie wiem jak się... Dobra, drunk stream, wpisuję w internet, bo ja nie wiem jak się to robi. Daniel Magical, co wy na to? Jak się uczyć, to od najlepszych. To.
Hejka, tu Lenka,
Ona jest wyższa od Julii Żugaj?
super, że jesteście, zapraszam was na kolejny.
Dobra, to jest pojebane akurat.
Drogi!
<gasps> Julia Żugaj umarła.
Problemy i odłożyłem zachowanie.
Ale ma pazy, ty. Slay girl, slay girl. <laughs> Może czajcie, bo tam było nasrane, była kupa.
Marcelek zbazowany jak chuj. Musimy wciągnąć go do
Naszego super community
i rajdowców Superbryki.
Co ty pierdolisz?
Przyda się mistrz Śląska w M M A.
O, daleka droga jeszcze do tego domu. Może zamówię nam Ubera.
Sigma.
Okej.
Myślałem, że to w filmie.
Okay, zaczniemy od lightowego.
Ty bez kitu, ciekawe kiedy Lenka na, na ławce U W K, co?
O, dobra.
Ale pierdolnie?
Lecimy.
Problem! Jaki problem? Co ty gadasz?
Ona się połamała!
Pomogłam.
Mega dobry odcinek, super, co dziewczyny poradziły. O, kupuję Lence wszystko, co wylosuję w kole fortuny. No i to jest content.
Na pewno sobie tutaj coś
Tak.
Ale ona coś losuje?
znajdziesz, ale pytanie w jakim kolorze?
Nie.
Właśnie jestem mega ciekawa, dobra.
A, losuje kolor.
Kręcę. O!
O, żółty!
Żółty!
Żółty, czyli kolor Julki.
Myślę, że fajnie. Weźmiemy obie te rzeczy.
Nie no, nie!
Tak, nie no przecież co ty, to są tak tanie.
Ja pieprzę!
Możemy zaszaleć.
Bo, dobra, ale ona jest...
Jeju, dziękuję bardzo. Coś do ubrania byś sobie.
Niesamowite to jest. Ty, ty jeszcze nic nie
Chyba tak, ale w sumie to...
Tak nie ma za bardzo znaczenia.
wypiewasz, czy już jakby był dojebany.
O!
Brązowy!
Brąz. Musimy jeszcze patrzeć.
Ej, z Toczkensem powinniśmy nagrać taki film.
Ale do ubrania wcale nie koloru, do koloru.
Bez kitu i niewolnicy powinni na plecach taszczyć takie ogromne koło fortuny. I jeden niewolnik byłby jako wskazówka, on by się kręcił tak, wiesz co chodzi? Nagrajcie filmik taki z Toczkensem, ale rozmawiacie ze sobą tak jak one.
Fancy, żeby takie było.
O kurwa.
Myślę, że i do zobaczenia.
Cała noc w lesie. Zostałam pre pre prezenterką telewizyjną. Wytyfy. Ale Julia Żugaj robi rzeczy w ogóle. A Shio coś jeszcze nagrywa, czy nie? Kto to mi dzwoni?
No wiem, ale...
A, to! Ja pierdolę. <laughs> Wiesz co, oglądałem same kity? Nie wiem, nie wiem. O, ja w sumie nie robię jakichś super, super wyświetleń. Ale funky ma. Żugajki. O, ja tego nie słuchałem jeszcze. Dobre to?
Znów nagrywam jak was jebie, robię dla was sekstape. Te szmaty to są moje córki, gdzie moje plus pięćset. Ruchają typów po mnie, no i myślą, że są lepsze. Gdyby miały chuja, pewnie miałyby stulejkę. Wciąż
Co to jest, One Six?
Kurwa, ale zajebiste szczyny mi wyszły. Słodkie i na koniec przełamanie goryczką. Chce ktoś spróbować? Imo naprawdę warto.
Ja nie nie słyszał, kurwa. Osta ostatni tik tylko.
Jak ma znaleźć żonę, jak nie może znaleźć fiuta? Mi kolejna banka pęka, a im pęka dupa.
No mega dobra nuta, no. Mega mi się podobała. Mega dobrze się to oglądało. Ej, oglądaliście W głowie się nie mieści dwa?
Pedro, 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 P.
Boże! Ale facepalm.
Pewnego dnia pojawiła się Lenka.
Ma siniaka po tym facepalmie? Co ty gadasz? Gdzie?
Abracadabra!
Wow! To można tak wyczarować fentanyl? Spróbuj. Ty, ja miałem wam coś pokazać, ja zapomniałem. Widzieliście to? Ja pierdolę. Ale nudy. Golden Kappa Train, dajcie widzowie sto tysięcy subgiftów. Kurwa mać. Mi się nie chce nic robić. Po chuja to odpalałem tego streama. Wątpię, żeby Oj Wojtek dzisiaj wrzucił film, bo dzisiaj Patec ma o osiemnastej film, wiecie? Patec dzisiaj wchodzi na Mount Everest o osiemnastej. Prawdopodobnie, bo nie wiadomo, czy mu się udało. A ja wchodzę jutro o szesnastej jak coś? Okej, okej, dobra. Fajnie. Co to jest?
Za mną stoi sześciu mężczyzn podających się za homoseksualistę, ale tylko jeden z nich mówi prawdę. Naszym zadaniem jest odgadnąć, kto kłamie i wyeliminować jedną osobę co rundę. Panowie, trzy, dwa, jeden, pierwszy look. Okej.
Jak myślę, który jest homoseksualistą?
Po prostu przebywanie z innymi w szatni, po prostu wtedy jakoś tak poczułem to wszystko.
Nie wiem.
Wiadomo.
Mimo czajnik?
Mam lat dwadzieścia dwa.
Byłem na Erasmusie i podrywał mnie tam taki Chińczyk, Naki miał na imię.
Naki?
Ciężko w to nie uwierzyć. Widać, że gestykulował i to wszystko tak płynęło z niego, że on to musi.
Co? Co? Sio cztery i cztery? Z rajdem dla mnie? Nie wierzę. Się w godziny wpierdalasz? Chuj ci w pysk.
Że wiesz, że drag queen, że slay, że tak dalej.
Slay.
Sześć.
Slay girl.
A z facetami tak koleżeńsko.
Slay girl. Slay girl.
Runda trzecia, moi drodzy. Teraz mam do was pytanie, panowie. Jaki waszym zdaniem jest najprzystojniejszy influencer?
Ale banger.
Numer jeden.
O, najprzystojniejszy influencer? Uuu, dobre pytanie. Nie, nie, ja nie jestem influencerem. Najprzystojniejszym influencerem jest... D S? Nie wiem w sumie kto. Rezi? Proszę, zobacz. Wow, ale synchro. Pracownik call center.
Nie bardzo.
Nie, nie, jakoś...
Nie no, powiem szczerze, że
Ty no ale czekaj, cały czas myślę tak na serio, kogo ja bym mógł dać tak na topkę? Co, a taki Dominik Boss? On nie jest przystojny? Mi się wydaje, że jest. I nawet i ma taki good looking, dobrze się ubiera i nie śmierdzi. I wysoki jest, i wysoki jest mega.
No ja myślę, że...
A, on jest z Holandii, bez kitu. No to nie, to nie jest Polski. <laughs> Znaczy, że nie śmierdzi. Oj, Wojtek? Oj, Wojtek jest niski. On się nie wpisuje w kanony, wiesz. Ja ale szukam takiego idealnego, wiesz co chodzi? Maciej Musiał? Dobra, Maciej Musiał wygrywa. Ty, bez kitu. A dla was Wojtek Gola jest przystojny czy nie? Ni chuja? Nie? Polski Drake? Jest ok? Nie, obrzydliwy? Aha, okej, okej. Dobra, a jak patrzycie na Wojtka Gole, to on dla was pachnie czy śmierdzi? O, dla mnie śmierdzi, jak na niego patrzę. Jest przeperfumowany i przez to śmierdzi. I trochę się spoci i tak, kurwa, się psuje to ze sobą. Wie, wiecie, i, dla, dla, i dlatego mam w głowie, widzę jego postać. Ja kurwa, myślę, jak myślę o Wojtku Goli, to tylko mam jedno zdjęcie w głowie, kurwa, czekaj. O, kurwa, no to, to zdjęcie się tylko z Wojtkiem Golą kojarzy. No i tak, ja myślę o Wojtku Goli, go, Goli, to myślę tak o, o tym zdjęciu i na tym zdjęciu on mi śmierdzi. Czuć to aż tu? Nie no, umyty w łóżeczku.
Patrz go, kurwa.
Nie. Wojtek Gola jest typem faceta, który się, znaczy typem człowieka, który się myje rano. Śpi w brudnym łóżku. O.
Czwóreczka, dawaj, dawaj.
Tak jak ja.
Kluby przeznaczone dla ludzi jakby bardziej z kolorowego brandu.
Tylko tam też chodzi dużo hetero z tego, co mi no, to jest mega spoko vibe generalnie. To jest taki klub, w którym można się iść pobawić, a nie wyrywać nawzajem.
Podrywać po prostu.
No, no, no.
Byłeś czy nie?
Byłem raz na... Nie, na dwa razy chyba byłem.
Nie no,
Ja nigdy nie byłem w klubie. Nigdy nie byłem i pewnie nigdy nie będę. Chyba że jakiś mój znajomy będzie miał swój klub i wtedy tam pójdę.
Zagramy sobie w Fuck Marry Kill, dobra? Na pewno jedyneczce, zaczniemy od jedyneczki, trzeba będzie pokazać. Konop, Wardęga i Gimper.
Dobra, to lecimy tak, z Gimperem powiedzmy Kiss, Wardęga, Mary, niech będzie i to jest absolutny kill.
Mój człowiek! Proszę
Dobra, kiss marry kill. Kiss marry kill. <laughs> Kiss marry kill, dobra. Eee, kurwa mać, ciężkie to. Kiss marry kill, kiss marry kill. Dobra. Mary. Kurwa. Dobra, kiss. No nie chcę go zabijać. Dobra, zabijam jego. Kill, kill ten, Mary ten, a ten fuck. Śmierdzącym się będę całował, będę się z nim ruchał.
Czy kiedykolwiek ktokolwiek z was doświadczył gnębienia przez swoją orientację?
Tak, ja przez widzów, kurwa, byłem gnębiony.
Nie?
no, z racji jakby mojej orientacji.
Dajcie Lidia!
Mężczyzną.
Pierdol się.
ja sobie Przypominam, podszedł do mnie na ulicy,
Zamknij pizdę, nikt cię nie gnębi.
Po prostu chodzi o co innego.
Co to kurwa jest? Skarolek? To Lidia? Nie, ja widziałem Lidię na żywo, to nie jest Lidia.
Jak to by powiedziała
Widzowie, dzisiaj będę jadł pizzę. Będę jadł pizzę dzisiaj, widzowie.
No. To ja na czwórkę i decyduję.
Co on kurwa napisał ten śmieć? Ty już coś piłeś, czy tak na trzeźwo to oglądasz? Aha. To miał być pocisk w moją stronę? Czemu wy jesteście dla mnie tacy niemili?
Po prostu siebie.
A czemu ty jesteś trzeźwy? Jesteśmy tacy sami do ciebie jak ty dla nas?
Bo tak
Ale to chodziło, że dra... chodziło o to, że mam koszulę w piwa. Ja nie będę nic dzisiaj pił, pojebało?
Wyższy niż
Nie no, żartuję. To był żart. Zaraz będę tak napierdolony. Zaraz z Justyną walimy solówę. Ta, będą walone drzwi na sukę. Dobra, ja dopiero zacznę pić, jak ktoś z was mi napisze, że też pije, bo ja sam nie będę pił. Dobra, to może zaczniemy powoli, ja sobie zrobię drinka, a potem będą szoty, bo ja nie umiem pić shotów, jak jestem trzeźwy. Dwie butelki choja. <laughs> Co ty kurwa? To Raczku jest prawdziwym gejem tutaj. Dobra, czekajcie, idę po tego. Chcę zrobić sobie drinka z wódką, sokiem porzeczkowym i kostkami lodu. I sobie wsadzę tak loda jeszcze od góry może, co? Dobra, jestem kurwa na lotniczym tym, lotniczym mikrofonie. Kurwa, Justyna to jest mocna. Wzięła łyka piwa i powiedziała tak o, chcesz? Bo ja nie lubię. Ej, Czaraman, chcesz piwo otwarte? Tylko łyk, łyk był wzięty. Chciałbyś się napić?
Ja pierdolę,
Dużo szczegółów.
No.
Ja się wczułem w tą historię mega.
Pierdalaj, Bandix. Czaraman, jak chcesz piwo, to chodź do nas, to Justyna ci da. To będziesz miał co pić. Wódka z miętą, sok porzeczkowy i trzy kostki lodu.
Myślę, że po prostu niektóre zasady
Ale drink. Co, Czaraman chce? Proszę, niedowiarki. To jest alkohol. <laughs> O kurwa, ale jebie. Ty, ale dobre. Miętowe takie. Mięta, jakbym pił porzeczkę z miętą.
No.
Sorry, kurwa, żyraf. Przestańcie jakieś prywatne wyciągać na ten czat jebany. No. Jakim cudem? Każdy wie o każdym wszystko o tym, w tym community. Jakim cudem, kurwa? My jesteśmy jak jakaś mała wioska, nie wiem, sto pięćdziesiąt osób co mieszka i każdy wie, że tam kogoś była karetka, a tam kurwa, nie wiem, ktoś sobie nowego, nowy, nowego psa ma, <laughs> jakaś pompa, coś ten.
Pozostałych kandydatów ktoś według ciebie
Każdy wie, że żwirek z muchomorkiem. Wszyscy wiedzą wszystko.
no, Po dzisiejszych uczestnikach, no to jak dla mnie...
<laughs> Ja nie wiem. Plus wystarczy, że ktoś ma Birilla, to prawda, no.
Daliście sobie palce do dupy?
Wow. Pewnie. Dosłownie punkt G masz w dupie, kurwa.
To jest no prawda, że punkt G męski jest w tyłku, czy nie?
Tak.
Punkt...
Tak jest?
Kurwa, wy się w ogóle nie umiecie bawić. <laughs> Panowie, czas abyście ujawnili nam, kto z was jest prawdziwym homoseksualistą?
Dobra, kto jest, kto jest? Widzicie? Zgadłem. Technicznie ten odcinek jest tragiczny, bez kitu. Daję link do tego następnego. Szybko, bo widzowie zaraz padną. Szybko, następne. O, ale dymy, co? Podają się za prawdziwego wróżbitę? Idźcie nigdzie, patrzcie, jakie dymy. Ja pieprzę.
Moi drodzy.
Tam jest testree, no. Tam jest testree.
Numer cztery jest ewidentnie ubrany jak wróżbita.
Przy nich od razu widać, kto tu jest prawdziwym wróżbitą.
Pierwszy strzał, kto waszym zdaniem jest wróżbitą?
Kurwa, musimy szoty pooglądać, jak testree ten robi, robi wróżbitowanie.
To na pewno jest pan...
Witam Państwa, jestem wróżbita Filip, mam trzydzieści lat i zajmuję się tym, co robię od sześciu lat.
Ty masz trzydzieści lat?
To my jeszcze zarost nie rośnie.
Jeszcze mnie obrażaj.
Nie no, żartuję oczywiście.
Nie żartujesz, bo nie rośnie.
Czwórka daje cennik, a wiecie co jest najlepsze? Że Julka to zapisuje.
Pan numer pięć?
Ja mam <clears throat> dużą konkurencję i dlatego nie biorę pieniędzy, tylko...
Co to jest? No podobny w sumie, no.
Możliwe, że zatrzymują się na stacji benzynowej na kawę i na kroisanta.
Kruisjanta.
Powiem wam tak, nie jest to takie proste. Musiałbym być może nawet jakąś jego rzecz e, dostać.
A tak się składa, nie?
Macie?
Mamy.
Narysowałem coś takiego, i, że Justek jest tutaj. Wydaje mi się przede wszystkim, że go z nami tutaj nie ma. Jest w jakimś domu, ale on może nie być jego domem. Coś takiego. Julka, po programie zostaje jeszcze chwilę, możemy sobie powrócić.
Oj, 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 Nie, wy wiecie kim jest testree czy nie? Może to jest tak śmieszne. Oni go nie znają? No właśnie nie wiem, czemu. Ja myślałem, że testree jest rozpoznawalną postacią.
Państwo zgadywali, gdzie jesteś w tym momencie. Kwadratowa jest łazienka. Nawet narysował kropkę.
Wow, nie, Nie wierzę! Każde pomieszczenie kurwa w twoim mieszkaniu jest kwadratowe, debilu!
Kropkę, którą Krzysiu zostawił w tej łazience.
Przepraszam.
Powiedz mi proszę bardzo ważną rzecz. Czy twoja sąsiadka, ta zaraz za ścianą, ona na mnie leci?
Sprawdzimy.
I tylko, i tylko dodam jedną rzecz, że za każdym razem, gdy ją widzę, ona zawsze się tyka z krzykiem.
Dobra, już patrzę.
Nie wiem, nie wiem, czy ta koloratka ją odstrasza, no ja nie wiem, nie wiem.
Już patrzę, ojce, ta, o, ojcze Mateuszu, już patrzę. Może być to kwestia koloratki, może być to kwestia koloratki, już patrzę.
No patrz tam, patrz,
Magda tam obok mnie, nie? Chyba Magda.
Tak, tak, no ja wiem, że ona dopiero trzynaście lat ma, no, no taka to równa dziewucha, no.
Się rozłączyło, może nawet i szczęśliwie.
<clears throat> Jak Testree to wygra, to się poszczam, kurwa, ze śmiechu.
Sytuacja jest taka, że masz, masz to życie, masz, masz, ale tutaj będziesz żył tak jakby z podwójną mocą.
kurwa. Ja nie, kurwa, wy nie wiecie, ale Testree normalnie streamuje na Twitchu, kurwa. Ma kurwa sto tysięcy followów. O, i ma, dzisiaj ma rocznicę partnerską, pokczam. Followa mu daj gościu. Dobra, żeby nie było, że nie mam skitu.
Bo ja mam na prawej ręce mam taką bliznę, która idzie przez linię życia. Czy to ma znaczenie? O, w sumie dam prawą rękę.
Oho, Oho. Ile ty masz lat? Powiedz mi, dwadzieścia sześć, siedem?
Co tam? Opa. Gdzie idziesz?
dwadzieścia siedem.
Czemu? Czemu, czemu tak robisz?
Nie, to ja myślę, że to Najcięższe już za tobą.
Dobra.
Nie wiem, co to dokładnie było, ale jakby ta przerwana...
Ja
Być może czasami, czasami, czasami sytuacja jest taka, że jeżeli mamy przerwaną linię życia, to mamy jakby życie zaczęte od początku. Więc
Jezus Maria, wierzę, nie? Masz moje pieniądze!
Czyli na przykład dotyczy to jakiejś wielkiej zmiany, która zaszła w życiu.
Ej, ej, oni kurwa robi jak chce. Niesamowite to jest. Lola ze zgniotą tymi monsterami.
Nie mówiłeś nigdy.
Zadgę.
Julka jest w ogóle już w innym świecie. Jula, Jula. Kto waszym zdaniem nie jest wróżbitą?
Numer sześć.
Numer sześć.
Kurwa, oni myślą, że Testree, oni myślą, że Testree, czajcie.
Dziękujemy bardzo.
Uhuhu.
Tego nie przewidziałam, no.
Dlaczego ty się tak na mnie gapisz? O co ci chodzi?
Ten znak zodiaku cechuje przede wszystkim silne poczucie sprawiedliwości i dążenie do równowagi. Nie potrafi podejmować szybkich decyzji i
Waga! Waga! Julka to waga!
Poprosiłbym o rękę odkażającą. Pomyśl o swoim.
Ej, Testree pewnie zrobił research w chuj, nie?
Ciebie wyczułem najmocniej, zrobimy tak.
Ty nie dobrze powiedziałem wagę! Widzicie?
Powiedział? Zostaje zodiakarą.
Nie wiem, że Testree to przeszedł, kurwa, cały.
Pani numer dwa, jakby mogła
Jebany. On jest prawdziwy.
Skupmy się na tej kuli. Świat.
Oh.
Swoją rodziną.
Zwiedzam świat.
Z rodziną.
Zwiedzam cały świat.
Na tym, co teraz, Bardzo bym chciała twoją
Unoszę się do góry.
Widzę tu...
Jest taka piosenka.
Jeżeli chodzi o arcykapłankę, mogę ci ją opisać. Arcykapłanka, niezwykle mądra kobieta, ale z drugiej...
Kurwa,
Prawdziwym wróżbitą jest cztery.
<clears throat> Oni chyba nie znają.
Prawdziwego wróżbitę o wystąpienie przed szereg.
Jak nikt nie chce, to wejdę. Witam serdecznie. Wróżbita, wróżbita Filip. Witam serdecznie. Czy jakaś nagroda, tak, w tym momencie? Gratyfikacja finansowa, tak?
Eee...
Dzwonili do mnie, że będzie.
Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba.
Czekaj!
Na Instagram. Następny film na ekranie.
On był prawdziwy? Czekaj. Jak kurwa? O co chodzi?
Siostra jest w ciąży. Chciałbym się zapytać, jak to będzie z tym dzieckiem.
Kto jest ojcem tego dziecka?
Ja, ja.
Potrzebuję chwilki przerwy. Wrócimy do tego pytania. Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszej kolejnej astralnej podróży. Witam wszystkich bardzo serdecznie. No mógłbym powiedzieć chyba dzisiaj najpopularniejszy wróżbita w Polsce. To tym razem się do mnie dodzwonił.
Tato, tato, wróć do nas.
Pawełku, mówiłem ci, że dzisiaj pracuję.
Tato, wróć, mama się niepokoi.
Mówiłem ci, że... Nie dzwoń, proszę, Pawełek.
Tato, sąsiad przyszedł. Marek z góry.
Pawełku, przyjadę. Przyjadę.
Tato, wróć, proszę.
Dobrze, przyjadę. Ale, ale, ale mam program teraz na żywo. Pawełku, Pawełku, powiedz mamie, że będę, no.
Jedyny sposób kontaktu z tobą.
Pawełek, tata pracowity.
Tato, wróć.
Tata jest zapracowany.
Mój chłopak się teraz kąpie i chciałabym to zrobić szybko, żeby się prawda nie zdenerwował, że tutaj rozmawiam z kimś tak w nocy.
Kupić piwo?
Dobra, imię poproszę jeszcze pani.
Julia.
Wiek?
dwadzieścia dwa
Możesz na to liczyć.
dwadzieścia dwa lata. Gdzie mieszka?
Kraków.
Kraków.
Wy, ej, wyprałeś mi te majty czy nie? Z kim ty rozmawiasz? Daj mi te... Halo? Kto mówi?
Wróżbita Filip, witam serdecznie.
Eee, aha, no to przepraszam, chyba pomyłka. Ja czekam na pizzę i myślałem, że pan ją dowiezie, chyba że sobie pan żarty robi.
Nie, no chłopie, jaja, jaja sobie robisz. No dzwonisz do wróżbity. To zadaj jakieś pytanie chociaż. Kiedy będzie pizza?
To może wywróży mi pan, gdzie jest moja pizza. No, za ile będzie albo gdzie jest.
trzynaście, trzynaście, osiemnaście. Słuchaj, jest w drodze i będzie za około pół godziny.
Aha, no to się pośpiesz, bo już głodniej się robi.
<laughs> Ale to, to nie jadę ją dowożę. Pan dzwoni do wróżbity, a nie do dowoziciela pizzy.
No dobra. No tak, a pan do prezydenta. Dobra, pośpiesz się, na razie.
<laughs> Kurwa, jak nauczyciel wybiera numerek do odpowiedzi. <laughs> O, trzynaście plus osiem, tak.
Dzięki serdeczne, dzięki również za poradę.
To siedem.
To ja mam takie pytanie.
Tak?
Żona, żona kazała mi tych pana produktów ze strony zamówić. No i już tak prawie klikałem tą płatność.
Tak.
Natomiast patrzę, mówię, wejdę na transmisję, sprawdzę pana. I patrzę, obok pana znajduje się takie zdjęcie. No i mówię, no to chyba pan. I mam takie pytanie, czy te produkty na stronie też tak ładnie wyglądają, a w rzeczywistości też takie pulchniejsze do mnie przyjdą? Czy, czy to, czy to tak kwestia, czy to ta telewizja tak by, wie pan o co chodzi, no.
Posłuchaj, kurwa, śmieciu. Posłuchaj, kurwa. Tak, będą troszeczkę pulchniejsze. Tak jak i ja.
Dobrze, no to pan, przynajmniej pan jest szczery, tak?
Tak.
Przynajmniej pan jest szczery,
jeden osiemset oświecenie.
Tak, tak.
szczery sprzedaż, nie kupuje, wszystkiego dobrego.
Oj, to nie wesoło.
Jak nie kupuję?
O.
Kieras, kieras, jebany jełopie. Daj mi żyć, daj mi spokój i stąd sobie. Mogę przychodzić na rano albo nie przychodzić w ogóle, a ty możesz wypierdalać bezpowrotnie. Znowu chuj przychodzi z rana, no i truje dupę mi. Ja już wiem, co będzie gadał, nie ma chuja, chuj mu w pysk. Pyta mnie o drugie zmiany, nie ma kurwa takiej opcji. Raczej się nie dogadamy, smaruj wrotki. Życie poza pracą mam, ty jebany ulungu. Zamiast stać tu przy maszynie, wolałbym siedzieć przy biurku, także...